No, jak już widać, to coś się dzieje na tym kanale. Znaczy, jeszcze tylko trzy filmy są, ale coś już się tutaj dzieje, widzowie. W ogóle siema. Wpadajcie na Insta, w opisie link, tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku, czyli tym. Właśnie tutaj obejrzcie sobie ten filmik, jak nie widzieliście jeszcze o tym info, bo tutaj nic tutaj praktycznie nie ma, ale tutaj mam opis. Jakby nie domyślę, znaczy możecie się domyśleć, o co chodzi, ale nie patrzcie. Ale tutaj macie na przykład jakieś linki do rzeczy, to co za chwilę usunę, chyba nie wiem, co to był za serwer. Tu w ogóle te wyświetlenia z tych wszystkich filmów zostały, więc to jest poger totalny. Jeszcze od tych filmów wzrosną wyświetlenia, aż w ogóle trzy wyświetlenia są w tym. O, wpadajcie na ten filmik, to jest takie jakby... Tak dziwnie mi się nagrywa wszystko, tak dziwnie mi się nagrywa, jak ja nagrywam od nowa wszystko, to tak dziwnie, ale po prostu usunąłem, bo tam miało prawa autorskie, tamte filmiki były cringe'owe, tam miały słabą jakość, tam był mały ekran, tam był zły montaż i w ogóle, teraz już będzie lepiej. W następnym odcinku już będę dawać intra, więc jak mi się będzie chciało oczywiście. Będę dawać intra. No, będę dawać intra, ale jeszcze tutaj dużo odcinków się dzisiaj pojawi. Nie wiem, może tak, no kilka nagram na pewno, jakąś grę jeszcze inną może nagram dzisiaj, tylko nie mam pojęcia jaką jeszcze. Może jakąś nagram. Na pewno dzisiaj będzie Fortnite i Minecraft jeszcze. Z Robloxa może też będzie jakiś odcinek. Niedługo będzie odcinek z Robloxa, gdzie pokazuję wam cały mój dom z prawdziwego życia, który się przeniósł do Robloxa. Tylko może to będzie gotowe, bo to jest duży, duży projekt. Na razie mało jest zrobione, ale znaczy trochę dużo jest zrobione, bo to trzeba idealnie odwzorować, to może będzie za 3 albo 2 dni, może coś takiego, nie wiem. Jak mi się będzie chciało, to może wcześniej, albo jak mi się nie będzie chciało, to może być później, ale najpierw będzie właśnie... Czekajcie, muszę sobie podgłosić. A dobra, teraz było za głośno akurat, ale musiałem podgłosić mikrofon, bo tak trochę cicho mówię, bo na zielonym cały czas jest, więc... No, to... No, pewnie jak widać te moje profilowe, no to myśleliście, że tylko Fortnite'a będę nagrywać, ale nie. Tak się zdecydowałem, po prostu nie mogłem. Ja tak usuwałem jak ja usuwałem te filmiki, to ja po prostu usuwałem, ja aż czasami tak nie, ale nie chciało mnie to powstrzymać i musiałem. Po prostu usuwałem, aż w końcu zostało tylko to. Znaczy zostawiłem tylko Szczęśliwego Nowego Roku, nie? Tylko to zostawiłem, no, żeby coś tam było.
Ale na tym filmiku tak w sumie, co te info, to ja tam płakałem, serio, ja tam płakałem po prostu, że te wszystkie filmy usunąłem i te wspomnienia przepadły wszystkie.
Chwaliście się we mnie, znaczy mnie w Fortnite, ale
Znaczy, za bardzo tego nie słychać, ale ja płakałem po prostu. Ja nie mogłem tego powiedzieć. Jak ja komuś chcę powiedzieć o tym, to mi się chce płakać po prostu, że te wszystkie wspomnienia z tych odcinków już ich nie ma. Nawet zapomniałem, co ja już wrzucałem do końca, ale nadal będzie nagrywane, będzie już później, nie wiem, później już jak będzie dużo odcinków, to tak naprawdę ten filmik już będzie miał z rok czy coś. Na pewno to już będzie dużo filmików, no bo teraz są ferie, no ale po feriach to już będzie rzadziej odcinki będą, no bo, no tak w sumie to może w piątek, sobotę i niedzielę będą odcinki właśnie jak nie będzie już ferii, ale tak to będą chyba codziennie odcinki, albo co dzień, albo, znaczy w sensie pewnie zrobię takie coś, może będzie takie coś, jak mi się będzie chciało, zrobię takie coś, że 3 odcinki co 2 dni na przykład, coś takiego, bo też bym chciał jeden dzień sobie odpocząć od nagrywania, ale no, czemu w ogóle tu się wczytuje? Nieważne, ale tutaj mamy, no na razie tylko 3 filmy, no ale co będzie się działo na tym kanale później już, będzie więcej filmów i w ogóle, to wygląda jak totalnie nowy kanał, co sobie po prostu nazbierał subskrypcje z promo, ale tu można zobaczyć w informacjach, że 24 grudnia 2019 mój kanał masz 2 lata. No właśnie niedawno mój pierwszy odcinek już 2 lata ma. No już go tu nie ma, ale jest jedno ale, jest jedno ale. W wideo mam tu pozapisywane różne odcinki, więc jak będziecie chcieli, to będę mógł wam puścić. Mam tutaj pełno moich odcinków, ale to są tylko te odcinki już te nowsze, bo tylko z kompa są te odcinki. Jakbyście chcieli, to mogę wam je puścić na jakimś odcinku, no ale oczywiście nie wszystkie, bo ich jest tak dużo, że normalnie by mi to trochę zajęło. Ale jakbyście chcieli, to mogę kilka tych odcinków odpalić, możecie sobie zobaczyć, jak ja kiedyś nagrywałem takie filmiki. No, może kiedyś zreuploaduję jakieś odcinki, może. Takie jakieś, wybiorę jakieś takie najlepsze, takie najbardziej zmontowane. No i może zreuploaduję jakiś odcinek, nie wiem, zobaczymy, ale no na razie to, no, tylko są te filmy. Jeszcze będę myśleć, jaką grę mogę nagrać, albo czy reuploadować jakieś z tych odcinków. To w ogóle są te dwie próby nagrania, co nie umiałem. A tutaj jest ta trzecia próba właśnie tego odcinka. <laughs> Jakby ich wam nie pokażę, to mogę usunąć. <laughs> Tego nie było. Tu w ogóle, nie wiem, no Tu jest tyle tych odcinków w ogóle. Nie wiem. To przez Fortnite'a wszystko ja to zrobiłem, no ale Fortnite to teraz jest taka moja bardziej ulubiona gra, ale i tak będę nagrywać inne gry, nie tylko Fortnite'a, ale Minecrafta, Robloxa i jakieś inne gry. Na razie tylko te, tak jak cały czas <laughs> mówię. Nie wiem, tutaj jakieś dużo mam tych filmików. Piszcie w komentarzu, czy chcecie jakiś z tych odcinków zobaczyć. No, jak na odcinku jakimś nagram, to na przykład jakiś z tych filmików będę oglądać i wy będziecie mogli zobaczyć, jak ja nagrywałem kiedyś w ogóle. Co to za odcinek, to nie wiem, bo to jakiś... Czemu ja mam tyle życia? Dobra, nieważne. To już jest koniec tego odcinka. No, piszcie w komentarzu, czy chcecie jakiś z tych filmików. Instagrama macie w opisie. No i pozdro, siema.